Wie pan, użyłbym w tej chwili zwrotu wulgarnego, bo po prostu w człowieku gotuje się krew. No przecież to jest po prostu jakaś zupełna bezczelność tej władzy. To jest państwo, które nie istnieje. No to trzeba wyrwać te chwasty niesprawiedliwości, trzeba zaorać tą ziemię i pobudować to od nowa. W mojej ocenie tak. To czy nie trzeba tego po prostu zaorać, czy nie trzeba tego wyrzucić do śmietnika, czy nie trzeba na nowo postawić instytucji prokuratury, sądów. Jeśli dzisiaj Donald Tusk potrafi z jakiegoś wariata, który rzuca jakąś butelką z sokiem, zrobić zamachowca, który rzuca koktajlem Mołotowa, to jak wielką przestrzeń działania daje mu takie wydarzenie, w którym bierze udział 100 tysięcy ludzi.
Czy pan czuje się takim wrogiem publicznym numer jeden? No ostatecznie premier kraju, to jak człowiek sobie wyobrazi, że byłby w tej sytuacji, to ciarki przechodzą. To trzeba być kawałem łobuza, żeby tak się cieszyć. Pan się uśmiecha, że premier Polski mówi, że to przez pana na przykład podpalono siedzibę Platformy Obywatelskiej.
Wie pan, panie redaktorze, no ja się śmieję, dlatego że ta sytuacja jest na tyle komiczna, na tyle zabawna, że wręcz z drugiej strony wydaje mi się kompletnie nieprawdopodobna. Notabene poważni ludzie, premier Rzeczpospolitej Polskiej opowiada takie banialuki <laughs> i opowiada takie dyrdymały, że trudno w to po prostu wierzyć. Myślę, że cynicznie wykorzystuje jakieś elementy polityczne, wydarzeń, które się toczą wokół niego, wokół również mnie, ale innych podmiotów politycznych do tego, żeby stawiać mnie za swój kontrapunkt. Oczywiście robi to, powtórzę jeszcze raz, cynicznie zupełnie, nie dlatego, że zapewne, żeby mnie aż za tak ważny kontrapunkt traktował, natomiast rozgrywa publicznie pewien teatr, który ma dawać czy utrzymywać wokół niego jakieś poparcie polityczne. Natomiast jest to oprócz żartu, jest to oczywiście bardzo niebezpieczne. Dlaczego? Dlatego, że w tej chwili Donald Tusk, zresztą jak i minister Żurek i inni ministrowie mówią o tym, że od długiego czasu, że ja poniosę konsekwencje prawne, że pójdę siedzieć do więzienia i wokół mojej osoby, czy wobec mojej osoby są toczone w tej chwili postępowania prokuratorskie, które nie mają żadnych podstaw dowodowych. No, nie, są robione zupełnie poza systemem. Przypomnę, no, Prokuratorzy wyłączają się ze spraw, bo nie chcą tych postępowań prowadzić, no bo nie chcą brać na siebie odpowiedzialności no, tej chucpy, ale też nie chcą brać udziału no, po prostu w przestępstwie. Myślę, że Donald Tusk no, w tej chwili no, dąży oczywiście dąży do tego, żeby mnie ukarać jako taki element no, pokazania własnej skuteczności politycznej.
To
Niewątpliwie.
może przejdźmy, bo dojdziemy jeszcze i do tego, wrócimy do tego elementu, ale chciałbym, żebyśmy na chwilę cofnęli się do wypowiedzi, która można powiedzieć spowodowała tę kolejną krytykę nie po raz pierwszy pana osoby. No i cóż są naszą wypowiedzią. Przepraszam, to jest już reakcja Donalda Tuska. W czerwcu usłyszał zarzuty zagrożeniem śmiercią. W październiku próbował podpalić siedzibę Platformy. Bąkiewicz i Kaczyński muszą być zadowoleni. To na ich wiecu kilka dni wcześniej pierwszy krzyczał, by nie bać się sądów, wyrwać chwasty i rzucać napalm, by nie odrosły. Panie Robercie, ja rozumiem, jakby nie będę jak... Może zrzućmy okiem na samą tę wypowiedź jeszcze pana, która wzbudziła tak duży, tak emocjonalne reakcje.
Nie bójcie się prokuratur, sądów. Ci ludzie zapłacą za to cenę. I ta droga na Grunwald musi być taka, że sprawiedliwość musi zapaść, że te chwasty trzeba z polskiej ziemi powyrywać i napalm na tą ziemię rzucać, żeby nigdy nie odrosły. Bo tu jest Polska! Tu jest Polska!
Przecież pan sam prowokuje tak ostre reakcje. No, używa pan bardzo ostrej retoryki.
No, panie redaktorze, jeśli ktoś panu wchodzi o 6 rano do domu, jeśli ktoś niszczy pańską rodzinę, na przykład moją córkę, jeśli stawia mi się zarzuty zupełnie bez pokrycia, jeśli na terenie Polski przesłuchuje się kilkaset osób związanych w jakiś sposób ze mną i szuka się po prostu na mnie haków, no to ma się obraz państwa, które jest i wymiaru sprawiedliwości jako elementu kompletnej niesprawiedliwości. Tak więc mówienie o tym, że wymiar sprawiedliwości ma zostać zaorany do cna, tak żeby nigdy nie odrósł w tej postaci, która jest, wydaje mi się zupełnie odpowiednim. No, tym bardziej, że występowałem na wiecu, no to stylistyka wiecowa jednak ma swoją charakterystykę i do niej się odnosiłem. Myślę, że byłem wyrazicielem poglądu milionów Polaków, że tak się po prostu zwyczajnie nie da żyć.
A czy nie popełnił pan retorycznego błędu?
Tak.
My jesteśmy mniej więcej ze zbliżonych pokoleń, więc
Tak.
pamiętamy obydwaj film Psy 2 i chwasty się kojarzą ze sceną z tego filmu, zresztą inspirowaną, zdaje się, na autentycznej postaci i jeżeli ktoś używa w Polsce porównania do wyrywania chwastów, to to potem może być przez jego przeciwników, bo to tak z reguły jest, tak interpretowane, że on wzywa do zabójstw po prostu. Ja myślę, że to jest, że tak naprawdę ta sugestia jest przedstawiana przez pana przeciwników. Po prostu użył pan tego rodzaju określenia i porównania. Może było niefortunne.
No, ja myślę, że my tak daleko odeszliśmy od cywilizacji łacińskiej, że nie pamiętamy, że przede wszystkim chwasty to element biblijnych przypowieści Jezusa, w których mówi o tym, że te złe owoce będą rzucone w ogień i będą palone. Natomiast nikt Pana Jezusa nie oskarżał o to, że chce mordować ludzi, prawda?
To plewy były, co prawda, ale to chyba jest mniej więcej, to chyba nie jestem ogrodnikiem, ale to chyba mniej więcej jest to samo.
Plewy, no tak, ale no właśnie, dokładnie, czyli dokładnie ta sama narracja, która...
Ale jakby pan powiedział o plewach, to by pan nie dostarczył tyle amunicji swoim przeciwnikom, ale też i nie rozgrzałby pan tak zwolenników.
No tak, panie redaktor. To tak, ale ja po prostu używałem metafor, które są zrozumiałe. No, mówiłem o historii, mówiłem tam o tym, że trzeba iść na Malbork, że Polacy się nie powinni zatrzymywać i nie popełniać błędu, który był popełniony w XV wieku, że nie dobiliśmy po prostu państwa krzyżackiego. Pokazywałem, że jednak partia Donalda Tuska, czy w ogóle koalicja rządząca jest dla Polski szkodliwa i niedobra. I wie pan, ja to wiem o tym w koncepcji całej polityki, która jest prowadzona, która jest zła, ale i wiem w stosunku do osób, które są w tej chwili przez ten reżim w jakiś sposób prześladowane. No wczoraj moi koledzy, dwóch, dostało zarzuty, panie redaktorze, za to, że mieli udawać Straż Graniczną. I nic by w tym nie było dziwnego, gdyby były na to dowody, ale dowodem w sprawie jest nagrany filmik, w którym moi koledzy, rozmawiając z migrantami na granicy Polski z Niemcami, mówią, że my nie jesteśmy Strażą Graniczną, że my nie mamy prawa podejmować tutaj takich działań i po prostu z wami, czy tymi migrantami rozmawiamy. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby dzień wcześniej nasi koledzy nie byli na koordynacji, która była robiona w Straży Granicznej. Spotkaliśmy się ze Strażą Graniczną, na ich wewnętrznej koordynacji byliśmy i omawialiśmy, co możemy robić, czego nie możemy robić i w jaki sposób się komunikować ze Strażą Graniczną, z instytucjami państwa polskiego.
A wczoraj ci koledzy, którzy dopełnili wszystkich obowiązków, działali w stanie wyższej konieczności, państwo nie działało, stawia im się zarzuty karne. No przecież to jest państwo, które nie istnieje. No to trzeba wyrwać te chwasty niesprawiedliwości, trzeba zaorać tą ziemię i pobudować to od nowa. W mojej ocenie tak. No, nie da się żyć w państwie, w którym politycznie Donald Tusk wybiera sobie przeciwników, wykorzystując instrumenty państwa polskiego, chce ich po prostu zniszczyć.
Panie Robercie, a patrząc na różne działania, które są podejmowane dzisiaj wokoło, czy to pana, czy pana środowiska, ilość różnych działań prokuratorskich, to można powiedzieć, że to władza traktuje pana trochę jak takiego chwasta, którego trzeba wyrwać.
No na to...
Pojawiły się również zarzuty wobec i informacje o śledztwie w sprawie Fundacji Mieszko, związanej również z pana osobą. No i tam miało dojść do jakiegoś rodzaju, jak rozumiem, sprzeniewierzenia środków, czy...
No właśnie, to jest kolejny przykład. Wie pan, ludzie nie są w stanie podążać za pewnymi informacjami, odbierają hasła. Faktycznie moi koledzy, czy mój kolega jest w zarządzie tej fundacji, jest prezesem. Jakby tym prezesem został <laughs> zgodnie z prawem, kompletnie wszystko zgodnie z prawem, ale chodzi o coś zupełnie innego, że ta fundacja ma prawo do zbierania 1,5% z OPP, z naszego podatku. I przez tą fundację były zbierane pieniądze na ruch obrony granic. Tak więc trzeba ludziom wmówić, że Bąkiewicz, wykorzystując inne instytucje, dokonuje jakiegoś przestępstwa.
Pokazujemy, jak media pokazują tę informację. Mhm.
Zależy jakie media. No, najpierw no, ja postaram się wytłumaczyć panu i naszym widzom, jak to wygląda. Na przesłuchania w tej sprawie wzywani są różni ludzie, no, których ja mniej lub bardziej znam, no ale interesuję się tą sprawą, bo ona ma być elementem jakiejś wendetty na mnie. I się okazuje, że ci ludzie, którzy są przesłuchiwani przez prokuraturę, dostają wydruk z artykułów Gazety Wyborczej i OKO.press jako element dowodu i mają się do nich odnosić. No, wie pan, użyłbym w tej chwili zwrotu wulgarnego, bo po prostu w człowieku gotuje się krew. No przecież to jest po prostu jakaś zupełna bezczelność tej władzy. Dokonuje działań, które mają preparować pewne wydarzenia i mają być asumptem do medialnej nagonki, zupełnie abstrahując od wymiaru sprawiedliwości, od prawa i tak dalej. No czy nie trzeba tego po prostu zaorać, czy nie trzeba tego wyrzucić do śmietnika, czy nie trzeba na nowo postawić instytucji prokuratury, sądów, które będą nas sprawiedliwie mogły sądzić, no bo w takim razie to jest po prostu akcja tego typu. Dajcie mi człowieka, znajdę na niego paragraf. No, w latach 40. i 50. robiono dokładnie to samo. Ja nie mówię, że dzisiaj ktoś Dokonuje, nie wiem, aktu czy wyroku śmierci na mnie, ale wyrok śmierci medialny został na mnie wydany, no bo jeśli mówię premier, to zresztą pan redaktor powiedział, premier rządu polskiego wielokrotnie powtarza, że Bąkiewicz jest bandytą, przestępcą, że grożą mu kara pozbawienia wolności, które nie mają żadnego umocowania jakby w materiale dowodowym, a tylko są wynikiem takiej politycznej wendetty, no to jest chyba po prostu coś nie tak, no to jest coś nie tak. I teraz każdy z nas, pan, nasi widzowie, może stać się celem tego typu wendety. Oczywiście ja jestem politykiem, działam politycznie, ja jestem bardziej na to narażony, ale czy w innych sytuacjach, w których inne osoby narażą się komuś innemu, nie mogą zostać potraktowane w taki sam sposób? Dokładnie, mogą zostać potraktowane w taki sam sposób. Tak więc no, w takim państwie nie da się normalnie żyć. Nie da się normalnie żyć. Tak więc trzeba stawiać opór temu złu. Także trzeba stawiać opór politycznej takiej służalczości wobec Republiki Federalnej Niemiec. To, co widzieliśmy na granicy zachodniej, to był wyraz zupełnej takiego serwilizmu w stosunku do Niemiec, realizacji.
Jeszcze pozwolę sobie zaraz do tego przejść, ale chciałem zapytać pana, pan nie kryje tego, że czuje się pan skrzywdzony i że pana ostrość, pana retoryki i to, jak dużo zapału pan przykłada do tego, żeby zwalczać obecną władzę, ma też takie podłoże już dzisiaj prywatne z pana perspektywy. Czy jeżeli PiS kiedyś dojdzie do władzy, czy szeroko pojęta prawica, bo pan tak naprawdę gdzieś pomiędzy tymi różnymi formacjami prawicowymi krąży, między różnymi środowiskami, to chciałby pan być szefem takiej komisji, która rozliczałaby Donalda Tuska i jego ekipę? Kimś w rodzaju, no przepraszam za porównanie, ale na przykład Romana Giertycha takiego pisowskiego, który robiłby porządek z poprzednikami.
Ja przede wszystkim chciałbym powiedzieć o tym, że moją intencją jest naprawdę dobro Polski. Ja jestem ideowcem. To nie tylko są... Ja tylko pokazałem, narysowałem ten obraz swojej prywatnej sprawy, czy sprawy mojego środowiska po to, żeby naszym widzom wytłumaczyć, jak dzisiaj wygląda, czy pokazać.
No dobra, i PiS dochodzi do władzy Prawo i Sprawiedliwość, czy Prawo i Sprawiedliwość z Konfederacją, dzwoni prezes Kaczyński albo się z panem spotyka i mówi: panie Bąkiewicz, pan będziesz to sprzątał.
Tak, dokładnie.
Wziąłby pan tę robotę?
Bardzo, bardzo chętnie, tylko wie pan, ja bym zrobił to zupełnie inaczej. Ja uważam, że system sprawiedliwości musi działać. Ci ludzie muszą dostawać prawo do obrony. Nawet najwięksi przestępcy, którzy uczestniczą po prostu w tych wałkach dzisiaj, powinni dostawać prawo do obrony. Nie ma czegoś takiego, że po prostu politycznie wyznaczamy sobie cele, i tworzymy pewną argumentację do tego, żeby te cele polityczne, czyli konkretne osoby, czy jakieś grupy niszczyć. Tak, chętnie bym się za to wziął. Wie pan dlaczego? Dlatego, że uważam, że determinacji w politycznym oczyszczaniu Polski z takich złych polityków czy złych tendencji w siłach prawicowych po prostu brakuje. Ostatnie te 8 lat, jak rządził PiS, są tego kompletnym dowodem. Jeśli chcemy być państwem silnym, państwem, które ma liczyć się na arenie międzynarodowej, które zapewnia nam bezpieczeństwo, daje szansę na rozwój, no to trzeba się w końcu rozliczyć z tymi, którzy te państwo po prostu od kilkudziesięciu lat niszczą.
Wspomniał pan o granicy. Czy w kontekście działań Ruchu Obrony Granicy i tych wszystkich środowisk, które aktywizowały się, a także polityków takich jak pan, którzy bardzo dużą wagę przywiązywali do obrony granicy zachodniej przed przerzucanymi nam przez Niemców nielegalnymi migrantami, czy te decyzje, które mają nadejść, chociaż na razie nadeszły tylko werbalnie ze strony polityków Platformy Obywatelskiej, o jakimś zawieszeniu paktu migracyjnego, czy nie podcinają wam skrzydeł?
No, w naturalny sposób mają służyć temu, żeby spuszczać powietrze z tego balonika społecznego oporu. I to jest jasne i oczywiste. Natomiast sam problem migracyjny jest problemem gigantycznym i który nie ustąpi. Tak więc no, my będziemy w tym zakresie działali cały czas. No, w tej chwili chociażby prowadzimy taką zbiórkę podpisów pod obywatelskim projektem ustawy, który ma wstrzymywać pakt migracyjny, bo pamiętajmy o tym, że ten pakt migracyjny w tej chwili ma niby być, takie są doniesienia medialne, ma niby być tylko, na niego ma być założony okres roku, w którym nie będzie realizowany. Potem już będzie realizowany. Tak więc uważam, że Donald Tusk i te elity neomarksistowskie w Unii Europejskiej po prostu dają rok czasu do tego, żeby Polaków uspokoić, wyciszyć, zrobić krok do tyłu, a potem zrobić dwa kroki do przodu, dlatego że projekt jest taki, że państwa narodowe mają przestać istnieć, więc trzeba zniszczyć narody, trzeba zniszczyć ich tożsamość. To jest jeden z celów tej masowej migracji, no bo chyba nikt niepoważny nie myśli o tym, że za tym stoją intencje jakieś humanitarne pomocy drugiemu człowiekowi. No, to są tylko argumenty służące temu, żeby urabiać opinię publiczną i tworzyć wokół tego typu narracji po prostu pewne mechanizmy przymusu do realizacji tej zabójczej polityki. Tak więc będziemy cały czas w tej sprawie działali. Natomiast zgadzam się, ona nie będzie miała tak, nie będzie tak nośna w tej chwili, tak emocjonalna wtedy, kiedy widzieliśmy, że chociażby Niemcy przerzucają nam nielegalnie, tak, czy funkcjonariusze niemieccy przerzucają nam nielegalnie migrantów do Polski, a polski rząd pod przywództwem Donalda Tuska nic nie robi, no bo taka sytuacja przecież miała miejsce poprzez wiele miesięcy.
Czy po takim tym uszczelnieniu granicy, czy jak zwał, tak zwał, nie ma pan wrażenia, że ta emocja społeczna związana z zagrożeniem, no, na szybko legalizowanymi przez Unię Europejską nielegalnymi migrantami opada? I czy dowodem na to nie był też ten marsz, który miał być wielką demonstracją PiSu? Nie był wielką, był średnią demonstracją. Powiedzmy sobie szczerze, jeszcze obarczoną kłótnią między PiS-em a Konfederacją, kto odpowiada za migrantów. No i równocześnie wielką akcją przeciwnika, czyli rządzącej Platformy Obywatelskiej o tym, że pakt migracyjny zostanie zawieszony. Nie wydaje się panu, że to wszystko, że już ta fala trochę opada w Polsce?
Tak, to no zdecydowanie, no przecież taki w mojej ocenie taki był zamysł polityczny. No trzeba odciąć od paliwa tych, którzy wokół tego stawiają opór, i trzeba ich zniszczyć, no bo akurat w Gorzowie Wielkopolskim w prokuraturze okręgowej jest chyba jakiś wydział specjalny do zwalczania ruchu obrony granic, przecież nie nielegalnej migracji. Tak więc zdecydowanie, no, natomiast to, czy była frekwencja taka czy inna, to wie pan, panie redaktorze, no to trzeba popatrzeć też, jak PiS prowadził, nie wiem, samą informację czy promocję tego wydarzenia. W mojej ocenie robił to fatalnie albo nie robił tego kompletnie wcale. Ja zostałem doproszony na koniec. Wydaje mi się po prostu, że PiS chciał ratować wizerunkowo to wydarzenie, bo jasnym jest, że taka opór antyimigracyjny jest związany z ruchem obrony granic, z moją osobą. Tak więc dlatego zapewne zostałem doproszony do przemówień. No ja jako polityk wykorzystałem tą sytuację i uczestniczyłem w tym wydarzeniu. Natomiast mówię, to, że te emocje będą spadały, to nie oznacza, że zagrożenie masową migracją jest mniejsze lub większe. Ono jest w mojej ocenie cały czas konstans, jest na tym samym poziomie z perspektywy makro i my się do tego musimy przygotowywać. Musimy pokazać Europie, pokazać też jakimkolwiek tutaj będą rządy w Polsce rządziły, pokazać tym ludziom, że Polacy po prostu na masową migrację, powtórzę, masową, nie nielegalną, legalną, bo panie redaktorze, w Paryżu samochody czy w Marsylii samochody podpalają nie nielegalni migranci, a po prostu obywatele francuscy, którzy od drugiego czy trzeciego pokolenia już tutaj mieszkają i żyją w tamtym kraju. Tak więc ja uważam, że bardziej trafnym zwrotem jest masowa migracja. My nie zgadzamy się na masową migrację i Polacy nie zgadzają się Na masową migrację. I myślę, że jest duża szansa, że uda nam się to zatrzymać. Wygraliśmy gigantycznie ważną bitwę na granicy. Wygraliśmy również bitewki w różnych miastach, powiatach o zaprzestanie budowy infrastruktury migracyjnej. Tak więc pokazaliśmy sobie i innym Polakom, że warto się w to angażować i warto stawiać wobec tego opór, dlatego że walczymy po prostu o bezpieczeństwo nas samych, naszych dzieci, naszych rodzin i o przyszłość po prostu naszej ojczyzny.
Był pan...
Jakkolwiek nie byłoby to abstrakcyjne stwierdzenie.
Czy migranci i migracja powinny być hasłem głównym Marszu Niepodległości tegorocznego?
Nie wiem, ale wydaje mi się, że to był temat jednak, którym żyła Polska przez większą część tego roku. On w mojej ocenie politycznie również miał gigantyczne znaczenie, chociażby w zwycięstwie Karola Nawrockiego w tym wyścigu o prezydenturę, o ten laur. Tak więc no, wydaje się, że ten temat mógłby się pojawić jako ten wiodący. Tym bardziej, że no, powiedzmy środowiska, które organizują to wydarzenie, no, myślą chyba podobnie jak ja, czyli myślą o tym, że migracja masowa jest po prostu gigantycznym zagrożeniem dla naszej ojczyzny i dla naszego narodu. A czy tak będzie, czy pod takimi hasłami będzie szedł ten marsz, to ja niestety już w tej chwili nie wiem.
A właśnie o to chciałem zapytać, ponieważ pan był organizatorem tych najbardziej, można powiedzieć, spektakularnych Marszy Niepodległości. Miał pan niewątpliwie duży sukces, jeżeli chodzi o promowanie marszu, o nagłaśnianie, ale potem doszło do różnych awantur wokoło organizacji marszu. Dziś to już nie pan organizuje. Czy weźmie pan udział w Marszu Niepodległości?
Tak, ja oczywiście ja co roku biorę udział, odkąd mnie w Marszu Niepodległości nie ma. No to jest, uważam, że sam Marsz Niepodległości jest dobrem narodowym. On ma ogromny wpływ i na budowanie patriotyzmu w Polsce i tworzenie takiego poczucia wspólnoty. Często to wpływa również na wydarzenia polityczne, pośrednio oczywiście, w tym sensie, że ta mobilizacja społeczna przez ten Marsz Niepodległości, przez ludzi, którzy biorą w nim udział, jest wyrażana. I to, powtórzę, no to dobro nasze narodowe, takie współczesne, oczywiście w formie ulicznej, w formie pewnego święta, które wykrzykujemy czy śpiewamy na ulicach, wyśpiewujemy na ulicach Warszawy, ale w mojej ocenie konieczne i ono też stawia taki opór temu temu mechanizmowi budowania takiego poczucia wstydu narodowego, takiego kompleksów, które budują środowiska lewicowo-liberalne do Polski, do Polaków. My mówimy tam coś innego, my jesteśmy Polakami, jesteśmy z tego dumni, jesteśmy z tego szczęśliwi, dziękujemy swoim przodkom, bohaterom i chcemy, i mówimy, chcemy po was przyjąć tą pałeczkę, tą sztafetę i chcemy Polskę zostawić nie gorszą niż wy zostawiliście nam.
Pan się spodziewa jakiegoś rodzaju prowokacji, działań, które mogłyby, no, próbowałyby zaogniać sytuację podczas Marszu Niepodległości, tak jak było to kilkanaście lat temu za poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej i za rządów Hanny Gronkiewicz-Waltz w Warszawie?
Nie, no, nie odrzucałbym tego. Wie pan, jeśli dzisiaj Donald Tusk potrafi z jakiegoś wariata, który rzuca jakąś butelką z sokiem, zrobić zamachowca, który rzuca koktajlem Mołotowa, to jak wielką przestrzeń działania daje mu takie wydarzenie, w którym bierze udział 100 tysięcy ludzi czy więcej, do tego, żeby zbudować narrację, w której terror i zamachy stają się udziałem jego politycznych wrogów, którzy czyhają na jego życie i na życie jego kompanów, prawda? Wydaje się to abstrakcyjne i <laughs> tak jak śmiałem się na początku, zupełnie komiczne, ale wydaje mi się, że jeśli możemy iść już w taką abstrakcję, w jakiej dzisiaj znajduje się i w tych otchłaniach absurdu, w których dzisiaj znajduje się Donald Tusk, a jednak wyborcy czy obserwatorzy życia publicznego po prostu przynajmniej część mu przyklaskuje, potwierdzając tego typu narrację, to Marsz Niepodległości jest idealnym miejscem do tego, żeby stworzyć tego typu atmosferę, żeby budować wokół tego tą swoją kłamliwą narrację, bo dużo łatwiej jest po prostu dokonać prowokacji, nowej prowokacji gliwickiej, w cudzysłowie oczywiście, prawda? Stworzyć pewne działania, które będą szkodliwe dla Polski, dla polskich patriotów, dla partii prawicowych, a będą korzystne dla Donalda Tuska, który po prostu traci poparcie społeczne.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.